Witam Was serdecznie. Dzisiaj powtórzymy sobie dodawanie w zakresie stu i dwa sposoby rozpisywania działań. Jeden już bardzo dobrze poznaliśmy w klasie, bo była nawet z tego kartkówka i ćwiczyliśmy to wielokrotnie, a drugi sposób jest troszeczkę inny. Poznamy go dzisiaj. Od Was będzie zależało, którym sposobem będziecie rozpisywać i dodawać działania. Otwórzcie podręcznik na stronie trzydziestej szóstej, tak jak Was wcześniej prosiłam, jest tu zadanie z Jackiem i Basią, którzy mają cukierki. No i jak widzimy na obrazku, Jacek ma aż trzydzieści osiem cukierków, a Basia ma tych cukierków siedem. I mamy pytanie, ile cukierków mają razem? Stąd zapisałam działanie dodawania, czyli trzydzieści osiem i siedem, bo w ten sposób policzymy, ile mają cukierków razem. No i um, inaczej to działanie policzył Jacek, a inaczej policzyła Basia. Zaczniemy od Basi, bo Basia policzyła sposobem, który jest nam już dobrze znany. Mianowicie rozpisywaliśmy sobie e, drugi składnik dodawania na dwa mniejsze składniki. Jak to robiliśmy? Zastanawialiśmy się, ile brakuje tej liczbie do kolejnej pełnej dziesiątki. Do kolejnej pełnej dziesiątki brakuje trzydzieści dziewięć i czterdzieści, czyli ile brakuje do kolejnej pełnej dziesiątki? Oczywiście dwa. Więc zapisywaliśmy tą dwójeczkę tutaj. Jeżeli z siedmiu zabierzemy dwa, to ile nam zostanie? Zostanie nam pięć, bo dwa dodać pięć to siedem. Jak dalej zapisywaliśmy to działanie? Przepisywaliśmy pierwszy składnik naszego dodawania, a potem te składniki, które rozbijaliśmy na dwa, czyli dodać dwa, dodać pięć. No i wróćmy do naszej pełnej dziesiątki. Powiedzieliśmy sobie, że to będzie kolejna pełna dziesiątka, czyli czterdzieści. Czyli czterdzieści dodać i zostało nam jeszcze do przepisania pięć Zatem wynik tego działania trzydzieści osiem dodać siedem równa się trzydzieści osiem dodać dwa dodać pięć, bo dwa dodać pięć to jest siedem, nasze rozbite. Zatem równa się to czterdzieści dodać pięć, czyli ostatecznie wszystkich cukierków jest czterdzieści pięć. To był sposób rozwiązania zadania przez Basię, który jest nam e, znany. A teraz zobaczmy, jak to rozwiązał Jacek. Jacek zapisał działanie znowu takie samo, czyli trzydzieści osiem dodać siedem. Ale Jacek zrobił to troszeczkę w inny sposób. Mianowicie rozdzielił sobie osobno dziesiątki. Dziesiątki. Ile mamy dziesiątek w tej pierwszej liczbie? Trzy. A trzy dziesiątki to jest trzydzieści. A osobno sobie rozbił jedności. Jedności. Ile mamy jedności w tej liczbie? Osiem. No i oczywiście tutaj też są same jedności, więc też rozbił to osobno. I teraz zapisywał dalej, czyli trzydzieści przepisał, bo to są pełne dziesiątki, natomiast tu sobie w pamięci dodał wszystkie jedności, czyli osiem dodać siedem. osiem dodać siedem to piętnaście. Zatem te jedności to piętnaście. W ten sposób wyszło mu łatwiejsze dodawanie, e, troszeczkę uproszczony sposób, tak? Czyli trzydzieści dodać piętnaście równa się tyle samo, co u Basi, czyli czterdzieści pięć. Słuchajcie, to jest troszeczkę inny sposób. E, to zależy od Was, jakim sposobem wolicie rozwiązać dane zadanie. Spróbujmy rozwiązać inny przykład tym samym sposobem. Weźmy teraz działanie z zadania drugiego. Mamy zadanie, więc rozwiążemy je. Dobrze, mamy zadanie. Po jeziorze pływało dwadzieścia siedem łabędzi, a kaczek o dziewięć więcej. Ile kaczek pływało po jeziorze? O dziewięć więcej, czyli musimy wykonać dodawanie. Zatem dwadzieścia siedem dodać dziewięć. I pierwszy sposób naszego rozwiązania tego zadania to jest tak, jak my to e, robiliśmy w klasie.
Zastanawiamy się, ile nam brakuje do pełnej dziesiątki. dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, czyli brakuje nam trzy. Jeśli z dziewięciu zabierzemy trzy, to druga liczba będzie sześć. I przepisujemy dalej całe działanie, czyli dwadzieścia pięć dodać trzy, dodać sześć. Dodać trzy, dodać sześć. Wiemy, że to jest pełna dziesiątka, pełna dziesią-, że to są pełne dziesiątki, czyli trzydzieści i jeszcze dodać sześć, czyli, yy, kaczek było trzydzieści sześć. Spróbujmy to rozpisać teraz drugim sposobem, czyli znowu to samo, e, działanie, dwadzieścia siedem dodać dziewięć i rozpisujemy sposobem Jacka. Czyli najpierw przepisujemy tylko pełne dziesiątki, zatem dwadzieścia, a później jedności z tej liczby i jedności z tej liczby. Pełne dziesiątki znowu przepisujemy, a te dwie jedności do siebie dodajemy. siedem dodać dziewięć to szesnaście. Zatem dwadzieścia dodać szesnaście równa się trzydzieści sześć. Wynik jest taki sam? Oczywiście, wynik jest taki sam, nie mogło być, e, inaczej. Zróbmy jeszcze jeden przykład. Niech to będzie przykład zielony z zadania trzeciego, czyli pięćdziesiąt sześć dodać osiem. Pierwszym sposobem, tym, który, e, znamy, jest nam bliższy, czyli ile od pięćdziesięciu sześciu jest do, e, ile brakuje od pięćdziesięciu sześciu do kolejnej pełnej dziesiątki? pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt. Zatem cztery. Jak z ośmiu cztery zabierzemy, no to też mamy cztery, bo cztery dodać cztery to osiem. I przepisujemy tak, jak to robiliśmy w klasie. Czyli pięćdziesiąt sześć dodać cztery, dodać cztery. Wiemy, że to jest nasza pełna, e, dziesiątka, czyli sześćdziesiąt i dodać cztery równa się sześćdziesiąt cztery. I drugi sposób, to samo działanie, dwadzieścia sześć dodać, e, przepraszam, pięćdziesiąt sześć dodać osiem równa się. Skupiamy się na pełnych dziesiątkach, czyli przepisujemy tylko pełne dziesiątki, później jedności i później jedności te. Przepisujemy pełne dziesiątki Dodajemy jedności. sześć dodać osiem to ile? czternaście. pięćdziesiąt dodać czternaście to sześćdziesiąt cztery. I jeszcze mamy czas na kolejny przykład. czterdzieści dziewięć dodać sześć. czterdzieści dziewięć dodać sześć. Pierwszym sposobem, tym naszym, co w klasie robiliśmy. Ile brakuje do pełnej dziesiątki kolejnej? czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, czyli brakuje tylko jeden. Jeżeli z sześciu jeden y, zabierzemy, to zostanie nam pięć, bo jeden dodać pięć to sześć. Przepisujemy, tak jak to robiliśmy w klasie. czterdzieści dziewięć dodać jeden, dodać pięć. Wiemy, że to są te nasze pełne dziesiątki, czyli pięćdziesiąt dodać pięć równa się pięćdziesiąt pięć. I drugi sposób tego samego działania, czterdzieści dziewięć dodać sześć. Przepisujemy tylko pełne dziesiątki, czyli czterdzieści, później jedność z tej liczby i jedność z tego drugiego składnika. No i znowu czterdzieści dodać, ile jest dziewięć i sześć? To piętnaście, czyli czterdzieści i piętnaście równa się pięćdziesiąt pięć. To od Was zależy, którym sposobem będziecie liczyć. Ten pierwszy jest nam e, troszeczkę lepiej znany, ale drugi też jest, e, też ma swoje plusy, tak? Musimy tylko wiedzieć, która liczba, e, która cyfra w liczbie jest dziesiąt, cyfrą dziesiątek, a którą, która jest cyfrą jedności. Przypomnijmy sobie to jeszcze. E, pięćdziesiąt trzy. I wiemy, że jest ile dziesiątek? Pięć dziesiątek, dziesiątek i to jest cyfra właśnie, cyfra dziesiątek, dziesiątek. Natomiast trójka oznacza jedności. Trzy jedności.
I to jest cyfra jedności. To też już wykonywaliśmy takie zadania w klasie wielokrotnie. Po lewej stronie cyfra dziesiątek, po prawej stronie cyfra jedności. Z czasem pojawi nam się jeszcze cyfra setek, tak? I to będzie cyfra setek i będzie jedna setka w takiej liczbie na przykład. Dobrze, waszym zadaniem będzie rozwiązać z zadania trzeciego trzy ostatnie przykłady, czyli żółty, jasno-niebieski i różowy w zeszycie pierwszym i drugim sposobem, żeby poćwiczyć i nauczyć się obu, a później wybrać sobie ten, który będzie dla nas najlepszy. Dziękuję.